Straż Ochrony Koleji
Dlaczego ludzie odchodzą z Kościoła? Bo nigdy do tego Kościoła nie zostali wprowadzeni. Dlaczego ludzie odchodzą od Chrystusa? Bo nigdy tego Chrystusa Chrystus nie został im ukazany, bo nie zostali do Niego podprowadzeni. Nawet ci, co są ochrzczeni, a odeszli, zostali tylko przyniesieni, ale nie zostali przyprowadzeni. Co to znaczy? Rób sobie co chcesz, nie obchodzi mnie twoja wiara, bo przecież jest ona sferą prywatną. Próbuję się dzisiaj odrzucić nie tylko Boga, co wiarę jako relację. Zobacz, żeby wejść w nią, potrzebujemy kogoś, kto nas właściwie pokieruje. Tak jak ten pociąg, który przed chwilą odjechał do Olsztyna, potrzebował odpowiedniego nastawienia, nastawniczych, aby dojechał do miejsca docelowego. Takim duchowym nastawniczym dla ciebie jest Jezus Chrystus i pasterze Chrystusa, których dzisiaj nam daje w święto świętego Łukasza Ewangelisty Jezus, wysyłając 72. Zostawia On nam ich dzisiaj, bo Jezus wie, że bez ich pomocy nie dasz sobie rady. Bo gdy odejdziesz od pasterzy Chrystusa, przyjdą inni pasterze, jak mówił ksiadzpiotr Pawlukiewicz. Daj się poprowadzić, daj się uleczyć na nowo w Kościele, sakramentami, słowem i pasterzami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jedź na właściwe tory. Z Bogiem.